Siemanko, siemanko, z tej strony Parzival. Lecimy już z czwartym odcinkiem King in the Castle. Z tego co pamiętam, ostatnio mieliśmy tam sporo wrogów do pokonania. Ja tu staram się zbierać na jakąś kamerkę ostatnio, bo nie mam zamiaru tak w sumie cały czas nagrywać, tylko mówiąc i mówiąc. Gestykulacja też ważna. Dobra, w każdym razie znowu nam się łepetyna zmieniła. Będziemy coś tu kombinować. Pamiętam, że tu był jakiś mocny typ, który nas na hita ma niemalże.
Cię na kawałki!
Dobra, my go też na hita mamy. Dobra, nara, frajerze. O kurna. Prawie go mieliśmy, więc to jest tylko kwestia kilku strzałów. Ile mamy w tym? trzydzieści siedem w kuszach, to sporo. Bo wcześniej mieliśmy już naprawdę kiepsko. Zaraz zobaczymy. Jeszcze jakieś czary tam miałem. Co my tu mamy? Przyzwanie wilka, no właśnie. Przyzwanie wilka. Leczenie. To się może przydać i to. Dobra, lecimy.
Rozerwę cię na kawałki! Za biedna bestia mnie!
No nie no. Ten typ to jest kozak jakiś. Dużo zadaje, jest kozakiem. Chyba oni, co kolejny stitch, oni mają więcej siły, więc nie ma co się dziwić.
Rozerwę cię na kawałki! Zasłużyłeś na to!
Kolejny. Nie no, coś musimy zrobić, żeby ich ścisnąć. Trzeba te kurde chyba tabliczki zacząć zbierać bardziej. No teraz Gornem gramy, w sumie fajniej. <laughs> Dobra, kogo my tu mamy?
Rozerwę cię na kawałki!
Nice. Kto następny? Oh shit. To chyba ten łucznik tyle tutaj zadaje. Dobra, trudno. Lecimy tu. Unikamy tego typa. I się tam wpierdzielamy. Na łyso.
On nas nie widzi, my go widzimy, sobie go robimy ładnie. Ci bandyci są dosyć słabi, bo nawet nie zdążą e, się uleczyć. Gold, trochę jakichś zwojów i słaba zbroja. W sumie nic nowego. Lecimy tędy. Tutaj jest ten mocny gość, lepiej się zapiszę. Spróbujemy go zrobić. Dobra. Porobieni. Tutaj są mocne tabliczki, właśnie ja je chciałem tutaj zdobyć. Mamy już prawie trzydziestu typów na koncie. To już jest niezły wynik. Coś tutaj lepiej wypiję. Dobra, ile mamy tych tablic? Tablic kuszników. szesnaście, czyli już naprawdę możemy sporo tego tam nastukać. Weźmiemy sobie to, co tutaj znajdziemy. Co my tu mamy? Jakiś amulet, amulet Franka, już drugi. Pisanie zwojów. Leczenie lekkich ran. Przyzwanie szkieletu goblina. O, to się może przydać. Zwój kuli ognia. Pancerz z wilczych skór. No to mamy całkiem sporo. O! Symbol rzeki. To, to się będzie... To będzie naprawdę przydatne, bo to jest od pragnienia. Mniej się będzie chciało naszemu bohaterowi pić. Więc to jest przede wszystkim ważne. Tam jakieś rzeczy do kowalstwa i kilka zwojów. Dobra. Lecimy zrobić na kuszę te rzeczy. Tutaj jeszcze są jakieś tabliczki. Ja bym je stąd zabrał. Tylko jak tam wejść tak? Kurde. No chyba ktoś spadł. Mi się zepsuł licznik wrogów, ponieważ gram offline na Spine. Nie chce mi się cały czas z netem włączonym tu siedzieć. Ogólnie ja mam teraz tak dziwnie, bo nagrywam wszystko na y, mocniejszym kompie, y, a obrabiam na w ogóle innym, w sensie przesyłam, bo na tym kompie to jest P C i w sumie muszę strasznie, y, strasznie topornie się tu neta podłącza. Mam jakby taki modem, więc nie chce mi się.
Dobra, spróbujmy się pomodlić do Innosa. Kolejne pięć punktów. Symbol snu. Pierścień ochrony przed śmiercią i amulet ochrony przed śmiercią. Ciekawe rzeczy. Dobra, bierzemy to jak leci. Starożytny amulet, już mamy kilka takich. Pierścień, amulet ochrony przed śmiercią. Czyli takie, a, takie jakoś niespecjalnie ważne rzeczy. Stół alchemiczny. No właśnie, robimy tak. Eliksir wiedzy drugiego poziomu. Um, to będzie dziesięć procent w kuszę. Zrobimy jeszcze na łuk od razu, żeby się nie bawić z tym. I weźmiemy sobie na kuszę trzy mikstury. To będzie całkiem sporo. No i zobaczmy, zobaczmy. To już jest sporo. Łuk. Kusza. No to już myślę, że te sto procent może będziemy mieli. No i zobaczmy. dziewięćdziesiąt dwa procent. No to już jest kozak, naprawdę. Co my tu jeszcze możemy? Jednoręczna mm, broń i magia. Jednoręczna broń i magia. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze, zbierzemy siłkę, bo nie chce mi się tam pojedynczych tych robić. Siłka. No, będzie mi nawet dwa razy siłkę, to może nawet lepszą kuszę niedługo nałożymy. Nam coś chyba tam brakuje trochę siły do tego. I więcej many. Później się wbijemy w tych ziomeczków, co tam są. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj jakieś wytryszki, jakieś tam strzały. Nic specjalnego. No więc tak, teraz robimy dwa razy magię, raz to i siłę. Nie no, siły nam zabraknie, jeny. Jak to tak może być? Eliksiry wiedzy. Dobra, na początek, na początek trójki. Czyli tak, to było dwa H. I co tam jeszcze było? Chyba mana. Razy dwa. Dobra. Drugi poziom. jeden H dwa razy chyba? Nie, raz.
I to chyba tyle. I w jedynkach to była siła. I chyba w sumie tyle. Dobra, teraz to sobie pijemy. Idziemy im nakopać. Tym razem na pewno się uda. Będzie mi więcej w dwuręcznej. Więcej siły. Więcej many. Many już mamy naprawdę dużo. sto dziesięć. Um, trzeba teraz bardziej pakować siłę. Coś trzeba zjeść. Oto. Ile tam trzeba? dziewięćdziesiąt do tej kuszy. Bo jak my teraz będziemy mieli tyle, e, tyle tego, e, no. Ile mamy? sześćdziesiąt siedem. Jeśli będziemy mieli tyle w e, dwuręcznej, to będziemy mogli im już nastukać sobie na easy. Choć sądzę, że oni bardziej nam nastukają, ale to jest szczegół. <laughs> Spróbujmy się po prostu tam przebić. No właśnie. Dwa hity z dedą. Zarąbiście. Teraz lecimy dalej. Padają jak muchy. Ładnie. Teraz się tu wbijamy. Tam już ktoś strzela. Nie wiem, czy to jest tamten gość, co dużo zadawał. Czy to jest jakiś cienki bolek. Zrobiony. Mam mało energii, to ja od razu tu sobie w fotelu się prześpię. Dobra, nice. Kurde. Szkoda, że to nie regeneruje życia. Ale możliwe, że byłoby po prostu za łatwo. Dobra. Tu są jakieś tabliczki. To jest chyba na dwuręczną, na trzeci poziom. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dwuręczna na trzeci poziom. Gdzie to jest? Jeden. O właśnie. Nie, to jest na drugi poziom. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, weźmiemy sobie dyszkę tych tablic, nie będziemy więcej ich brać. Tutaj jest kuferek. Sobie go otworzymy, bo tu mogą być ciekawe rzeczy. Jakby się trafiło oko i nosa, ono jest naprawdę rzadkie, to byłoby zarąbiście. Ja, jakieś to kiepskie w tej chwili rzeczy widzę. Bierzemy jak leci. Zaraz sobie przyjrzymy, co my tu mamy. Jakieś zwoje.
Trochę złota. Jakoś niespecjalnie mocne rzeczy. Starożytny pierścień. Oko Innosa jest na tyle rzadkie, że naprawdę trzeba by grać kilka razy chyba, żeby to się trafiło. No chyba, że naprawdę jakiegoś farta będę miał, to się trafi. I będzie zarąbiście. Dobra, bierzemy tak. Bierzemy kuszę. Robimy typa. Nie ma tu nikogo więcej? Nie ma. To idziemy w tą stronę. Bo ja pamiętam... O właśnie, tu już są typy. Uf, w ostatniej chwili. O, z kuszą. No już prawie czterdzieści zrobiliśmy, to już jest naprawdę dobry wynik. Dużo im zadaliśmy. Ehm, dobra, co tutaj zjeść? Szynki trochę. To jedzenie serio powinno być procentowo przywracane H P, żeby nam przywracało, bo jak jem taką szynkę, to ona nam w sumie nic nie daje. Dobra, lecimy teraz po H P. Ja nie pamiętam, który to jest poziom tutaj. Zaraz zobaczymy. Tam nikogo nie ma? Nie ma, dobra. Tu są właśnie e, tabliczki na H P. A tu mamy kolejną skrzynkę. To jest skupienie. Dobra. Widzę, tam, tam jest jakiś kolejny mm, smoczy korzeń. Amulet dębowej skóry, amulet pancerza, jeny, jakieś takie słabe rzeczy nam się trafiają tylko. To już mieliśmy. Ale przyzwanie wilka nam się przyda. Pancerz straży, nie, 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 to się nie przyda. Bierzemy to tak hurtowo wszystko i tak jakoś specjalnie nic nam się nie trafiło nadal. Ja mam pomysł, gdzie się mogło coś trafić, ale zaraz tam pójdziemy dopiero. trzy, cztery, pięć. To są dwójki czy trójki? Bo jeśli trójki, to w sekundę sobie nabijemy. Trochę. Nie, to są dwójki.
Dobra, wziąłem ich chyba dwadzieścia. O kurde. Jeny. Co to było? Mało nas nie ustrzelił. Dobra. Wypijmy sobie to i spróbujmy go zrobić. Choć raczej to on nas zrobi. Na dwa strzały ma nas. Już celuje, masakra. Ha. Leżysz. U, kolejny, jeny, co oni się tak zastawili? Co nie wyjdziesz, to już mają cię na muszce. Dobra, lecimy z nim. Ten już mniej zadaje, więc sobie na luziku porobimy ich wszystkich. Te mury dają to, żeby oni nas w ogóle nie widzieli tak szybko, bo gdybym sobie wyszedł tak na początku i nie miał tych murów, to by nas w sekundę tutaj zastrzelili. Więc to się nam przyda. Amulet zwinności na zrękę. Hmm. Ciekawe, ale w sumie mamy teraz amulet Franka nałożony, on jest lepszy chyba. To tak, lecimy. To było chyba na drugi poziom. Na drugi poziom i to było w dwuręcznej. Chyba dwa razy. Tak. H P było cztery razy. Czyli będziemy mieli naprawdę dużo H P więcej. Dobra, dwa razy tyle H P co mieliśmy będziemy mieli. Sobie wypijemy to. Dobra, teraz jak już mamy pięćset trzydzieści sześć H P, to sobie lecimy po prostu im nastukać. Już nie ma bata. Kurde, nie mam żadnej szynki. Najpierw sobie jedzonko zorganizujemy. Dobra. Ostatnio tutaj nad altaru trochę się pracuje. Jest już jakiś progres. Uhuhu, ileż ich tu idzie.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Dużo zadają, mimo wszystko, że mamy dużo H P, to i tak oni strasznie dużo zadają.
No jak ładnie nam punkciki tutaj wpadają na nich. Po prostu idealnie. No kto następny? U. Tam ktoś napierdziela, kurde. Ile może, ale i tak nic nie może. Więc trochę lipa z niego. Nie żyjesz, frajerze. Dobra, robimy tych frajerów sobie. O, kurde, ile ich tam jest. Dobra, zrobieni są. Zaraz się tu ktoś wychyli i nam zawali. Energia na piętnastu procentach, musimy się stąd zmywać. Ale najpierw siłkę całą zabierzemy, bo to jest po prostu kwintesencja tego wszystkiego. Ja nie, nie pamiętam, gdzie tutaj było yy, na ten. Na H P trzy. Żeby trzeci poziom H P sobie zdobyć, bo wtedy to naprawdę już pięć sekund byśmy wszystko nabili. Tylko to jest gdzieś trudno dostępne. To tak, może spróbujemy pomodlić się do Innosa, plus dziesięć. To już jest nieźle. Ile mamy kasy? osiemset sześćdziesiąt siedem. To sobie już lecimy tak już do końca jakby. Weźmy sobie... Nie, dobra, może do końca dzisiaj nie dolecimy. Bo to będzie jednak za trudne. Pisanie zwojów może. Sobie weźmiemy. Save'a zrobimy. Dobra. Myślę, że w następnym y, odcinku już będziemy lecieć po wygraną, bo to już w sumie niedużo zostało. Trochę tych goblinów sobie narobię teraz, żeby było na następny odcinek i będzie, kurde, rzeźnia. Składników to ja tam mam już naprawdę nazbieranych od tylu godzin gry, że no masakra. Teraz sto procent energia. Sobie zaraz będziemy lecieć.
Dobra. Nice. Dzięki za oglądanie. Subujcie. Dawajcie łapki w górę, komentujcie, opowiadajcie, co myślicie o modzie i czy graliście. Do zobaczenia.